Szukam czegoś deep house'owego, ale niestety wśród wybranych utworów nic nie ma.
Nic nie szkodzi, naprawdę, słuchajcie, świetnie się bawię z wami, więc nie ma najmniejszego problemu.
Może coś takiego.
Patrzę na te wskaźniki i zastanawiam się, czy to jest na przykład nowe wskaźniki są?
Wiesz co? Nie.
Ale to takie już kiedyś wprowadzili, bo to, czy to jest Polonez Caro jednak, tak?
Tak, bo to jest... Tak.
A, bo to jest...
To jest Caro, ale Caro Plus.
A, okej, bo czyli to jest z firmy, która nie istnieje, czyli mogę wymienić nazwę DU.
Czyli końcówka. DU, dokładnie.
Mhm.
Dokładnie właśnie, podobno zbankrutowali. To jest niesamowite generalnie, że weszli do Polski i zbankrutowali, no.
Wieżowiec, tak, wieżowiec po nich został ten, który żeśmy minęli zresztą.
No, niesamowite, fajne, fajne. Słuchajcie, no mogę teraz opowiedzieć o historii Warszawy. Jedziemy ulicą Aleja Solidarności, generalnie kiedyś chyba bodajże Świerczewskiego, z tego co pamiętam, jedna z ważniejszych
O właśnie. Mhm.
Moja babcia tu mieszkała.
alej z Warszawy. Tutaj po lewej stronie, drodzy telewidzowie i słuchacze, mamy mój ulubiony sklep całodobowy. Kiedy mieszkałem u dziadka na Targówku, to był jedyny wtedy z 12 lat temu sklep całodobowy i kiedy jeszcze konsumowałem tak zwane konsumy przed pójściem spać, a teraz ze względu na to, że muszę niestety trzymać dietę, bo oczywiście branża tego wymaga,
Jasne, musisz być fit.
muszę być fit, bo wiesz, jak to jest, no.
Odebraliśmy cię z siłowni podobno.
No właśnie okazało się, że odwołałem dzisiaj siłownię, dlatego byłem wcześniej w domu, bo
<laughs> Okej.
Ale będziesz miał na kogo zrzucić, na nas możesz.
jestem przeziębiony. Nie, jestem przeziębiony i stwierdziłem, że jednak nie dam rady, bo to jest taka specjalna elektrosiłownia, gdzie mnie podłączałem do prądu i boję się, że porażenie prądem mogłoby dzisiaj spowodować na przykład gilę z nosa.